Jesienią na polach możemy podziwiać piękne, kolorowe dynie. Dynia może być głównym składnikiem wielu potraw. Jedną z nich tak przyrządzimy. Zrobimy zupę dyniową. Do zupy dyniowej potrzebna jest oczywiście dynia. Mamy tutaj już obraną, za chwilę zeszatkujemy. Cebulka, czosnek, w proszku papryczki też dodamy troszkę, gałka muszkatołowa, pieprz, przyprawa curry, cynamon, goździki, imbir świeży, ziele angielskie i liść laurowy. Zetrzemy na grubych oczkach tą dynię. O. Na roztopione masełko włożymy teraz cebulkę. Przesmażymy. Czosnek. Tak chwileczkę, żeby się czosnek nie przypalił, bo zaraz będzie gorzki. Dołożymy teraz dynię. Przesmażymy tak samo. O, jeszcze pokroimy papryczkę chili, bo zupa musi mieć wyrazisty smak. Będzie bardzo aromatyczna, bo same takie korzenne przyprawy. Też przesmażymy razem, dołożymy do... No, włożymy tutaj jeszcze ziela też, listka, wszystko przesmażymy. Przyprawa curry, pieprzu, gałka muszkatołowa, papryczka ostra, dwa goździki, cynamonu troszeczkę, imbir też. Wszystkie przyprawy przesmażymy, to wydobędzie się lepszy aromat. Tą dynię musimy tak udusić, żeby taka była mięciutka. Tutaj już mamy przygotowany wywar do tej zupki. Jest to wywar warzywny. To wszystko włożymy do tego wywaru i będzie się razem gotować. Dynia jest mięciutka, przekładamy do wywaru. Posolimy.
Dynia jest słodkim warzywem, także już nie słodzimy. Do tej zupy zrobimy lane kluseczki, do których potrzebujemy ze 3 łyżki mąki, jajeczko, kropelkę wody. Teraz dobrze trzeba rozrobić, żeby nie było grudek. O, takie musi być ciasto. Lane. <laughs> Nalane kluseczki. Teraz na gotującą się zupę wlewamy cieniutko kluseczki. No takie nierówne, jeden większy, jeden mniejszy. Leciutko mieszamy, żeby się nie rozleciały. Nalejemy. Pięknie pachnie. Śmietanki. Tak. Jeszcze posypiemy prażonymi pestkami dyni. I proszę bardzo. Smacznego.